Dzień dobry Państwu, Ryszard Świnia, ceny żywcy lokalnie. Witam ponownie na cotygodniowym sprawozdaniu z cen żywca. Proszę Państwa, zacznijmy jednak od słonia w pokoju, który znajduje się tutaj z nami. Nie da się uniknąć tematu. Jest to z nami świnia Makarena. Szuka domu dzielnego rolnika, który będzie w stanie znaleźć czas i miejsce dla tej pięknej lochy. Świnia jest szczepiona, nie gryzie, jest zadbana. Raciczki zdrowe. Przejdźmy do cen żywca na dzień 3 listopada 2025 roku. Wygląda to tak. Cena minimalna 4,70, cena maksymalna 5,30. Maciory 3,30 cena minimalna, 3,70 cena maksymalna, knury 3 zł minimalna, 3,20 cena maksymalna. Proszę Państwa, muszę przyznać, wiele z nas myślało, że podczas zmiany rządu zastanie nas dobrobyt. Nas, rolników, jednak spójrzmy, jak to wyglądało w 2024 roku. <coughs> Ceny były przepiękne dla tych rolników, którzy mieli dobry zapas loch, macior. Było wspaniale. 6,40 za tucznik, cena minimalna 6,90, cena maksymalna. Maciory 5,40, knury 5 zł. Proszę Państwa, to są kilkadziesiąt punktów procentowych więcej. To, jak tanio teraz my musimy sprzedawać świnie. Skandal. Spójrzmy, jak to wyglądało tutaj na wykresie. Wieści rolnicze podają nam stan z 31 października, jak to wyglądało na przestrzeni pozostałych lat. 2023 łączyło się to z kryzysem na rynku zbóż, z wojną na Ukrainie, stąd te ceny. Zboże było droższe, trudno dostępne, co za tym świnie trzeba było czymś wykarmić. Jednak sytuacja teraz, w momencie kiedy rynek jest stabilny, nie pozostawia złudzeń.
Ktoś lowballuje ceny świni. Proszę Państwa, nie sprzedawajcie tanio swoich świnek. Dziękuję Państwu. Jeszcze na koniec świnia Makarena. Pamiętajcie, nie wszystkie świnie są tak szczęśliwe jak wasze. Są też świnie jak świnia Makarena. Szuka domu, szuka ciepła, szuka rodziny. Otwieramy się na kontakt tutaj na nasz mail świnie@neostrada.pl. Tutaj prosimy składać swoje oferty na Makarenę. Dziękuję. Do widzenia.